Jeżeli zastanawiasz się właśnie nad wyborem klawiatury, nad jej rozmiarem, wyglądem czy możliwościami, pokażemy Ci coś mniejszego niż zwykle. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że rozmiar klawiatury to bardzo osobista sprawa i to, co dla jednego użytkownika będzie zaletą, dla innego stanowić będzie barierę nie do przejścia. Jesteśmy dziś jednak super podekscytowani obecnością Logitecha G Pro, pierwszej klawiatury typu T K L na naszym kanale. Rozmiar ma znaczenie, przynajmniej w przypadku klawiatur. To, co już na pierwszy rzut oka odróżnia pełnowymiarowe konstrukcje od urządzeń typu T K L, to ich wielkość. Zresztą, jak sama nazwa wskazuje, klawiatury te zostały pozbawione znacznej części klawiszy względem swoich pełnowymiarowych braci. Faktem również jest, że klawiatury T K L znajdują coraz większe grono entuzjastów. Przyczyn takiej sytuacji jest kilka. Rozmiar, rozmiar, rozmiar. Po pierwsze, tiki lesy zajmują znacznie mniej miejsca. Przekłada się to na o wiele lepszą organizację przestrzeni na biurku, zwłaszcza gdy nie jest ono sporych rozmiarów. Miniaturyzacja peryferiów czyni takie biurka wizualnie większymi, mniej zagraconymi. Również współpraca na linii klawiatura-myszka układa się znacznie lepiej, jest bardziej ergonomiczna. Sprowadza się to do skrócenia dystansu, jaki ma do pokonania dłoń od klawiatury do myszki. Jest zauważalnie krótszy. Również podczas typingu nasze dłonie pozostają blisko siebie, a co za tym idzie, dostęp do poszczególnych klawiszy zajmuje mniej czasu niż w przypadku pełnowymiarowych konstrukcji. Nie bez znaczenia jest również wygląd takiego gamingowego malucha. Minimalistyczna forma to jest to, co mimowolnie przyciąga wzrok. Wielkość konstrukcji będzie miała również znaczenie w momencie, gdy będziecie chcieli wziąć udział w jakimś LAN party lub innym domowym evencie. Logitecha G Pro można zmieścić nawet do kobiecej torebki. Co ja gadam? Przecież kobieca torebka pomieści dosłownie wszystko. Tak czy siak, akurat tu wielkość ma znaczenie. Przechodząc do omówienia samej klawiatury. Zastanawiacie się pewnie, czy nie jest to aby okrojony model Logitecha G osiemset dziesięć? A no właśnie. Mamy tu do czynienia z Orionem pozbawionym sekcji numerycznej. Cała reszta jest ta sama. Od zawsze podobał nam się prosty oraz minimalistyczny design, jaki firma Logitech narzuca swoim produktom. Oczywiście nie każdemu przypadnie on do gustu. Myślę sobie jednak, że taka oszczędna forma znajdzie uznanie wśród sporego grona użytkowników. Logitech G Pro wykonany został bardzo starannie. Pomimo faktu, że przeważają plastiki, ani przez chwilę nie odniesiemy wrażenia, że konstrukcja jest tandetna. Przeciwnie, G Pro w wersji T K L to niewątpliwie półka premium. Odczujemy zresztą ten fakt, płacąc spory rachunek przy kasie. Konstrukcja jest zwarta, a przez to, że jest krótka, w żadnym miejscu nie uświadczymy najmniejszych ugięć. Wygląd Logitecha to czarny mat połączony z błyszczącą powierzchnią okalającą urządzenie. Klawisze są dobrze wyprofilowane i osadzone w ramce urządzenia.
Czcionka użyta w keycapsach jest ładna i przyjemna dla oka. Spód klawiatury wyposażono w pięć gumowych podkładek, aby utrzymać urządzenie w miejscu podczas intensywnego użytkowania. G Pro niestety nie jest wyposażony w podpórkę pod nadgarstki. Niemniej jednak użytkowanie klawiatury jest raczej wygodne, a to dzięki regulowanym nóżkom, które możemy łatwo rozłożyć. Urządzenie posiada trzy poziomy regulacji. Jak już wcześniej wspomnieliśmy, kompaktowy rozmiar klawiatury sprawia, że konstrukcję Logitecha śmiało możemy zaklasyfikować jako urządzenie mobilne. Sprzyja temu również odłączany kabel wyposażony w autorsko zaprojektowany wtyk micro U S B. Przewód posiada również dobry oplot. Nie jest wprawdzie tak gruby i sztywny jak w naszym Corsairze K dziewięćdziesiąt pięć Platinum, w pewnych okolicznościach może to być jednak nawet zaletą. Jak to w życiu bywa, otrzymując coś musimy z czegoś zrezygnować. W przypadku Logitecha G Pro w zamian za kompaktową, małą formę otrzymujemy pewną niedogodność. Jest to brak dedykowanych klawiszy medialnych. W ich miejsce otrzymujemy namiastkę tej funkcjonalności w postaci programowalnych klawiszy funkcyjnych w zakresie od F jeden do F dwanaście. Według mnie nie jest to jednak czynnik warunkujący zakup urządzenia. Choć przyznać muszę, że dla kogoś innego może być to fakt zgoła kluczowy. Oprócz klawiszy funkcyjnych na topie klawiatury znajdują się jeszcze dwa inne przyciski. Jeden odpowiedzialny jest za sterowanie podświetleniem, drugi zaś blokuje przypadkowy dostęp do klawisza Windows. Porozmawiajmy teraz trochę o przełącznikach mechanicznych klawiatury. Logitech we współpracy z Omronem zaprojektował switche, które zapewniają znakomite osiągi, a tym samym komfortową pracę oraz zabawę. Przełączniki o nazwie Romer G są bardzo czułe i dokładne. Odległość aktywacji wynosi półtora milimetra, a siła potrzebna do inicjacji przełącznika to jedyne czterdzieści pięć gramów. Łączny zakres ruchu to z kolei trzy przecinek dwa milimetra. Producent chwali się technologią przetwarzania sygnału naciśnięć klawiszy. Ma to przyspieszyć działanie switchy o dziesięć milisekund względem konkurencji. Porównując jednak romery Logitecha do błyskawicznych wisienek zainstalowanych w K dziewięćdziesiąt pięć Platinum, twierdzimy, że M X-y są minimalnie szybsze. Lecz jeszcze raz podkreślmy słowo minimalnie. Tak czy siak, jak na konstrukcję dedykowaną e-sportowcom przystało, Logitech G Pro jest piekielnie wydajną klawiaturą. Jest też cichszy nieco od naszego Corsaira, co nie jest bez znaczenia podczas streamowania. Zapraszamy tradycyjnie na krótkie demko z maszynopisania, tym razem na obydwu klawiaturach, na Logitechu i Corsairze. Klawiatura, podobnie zresztą jak myszki Logitecha, potrafi przechowywać tylko jeden profil użytkownika. W drogę zabierzemy zatem ze sobą własny profil R G B, a także zdefiniowane przez nas makra.
Podświetlenie klawiatury to ten sam, doskonale nam znany z innych urządzeń Logitecha styl, który można scharakteryzować jako efektowny, ale nie efekciarski. Przełączniki urządzenia punktowo dostarczają kolory R G B do poszczególnych klawiszy. W przeciwieństwie do rozwiązań konkurencji mamy tu do czynienia z precyzyjnie strumieniowanym światłem, które nie rozlewa się chaotycznie na całą klawiaturę. Wygląda to tak, jakby Logitech zatrzymywał je w sobie. Jest to nie tylko ładne, lecz również praktyczne. Taki sposób podświetlenia klawiatury powoduje, że w ciemności nie musimy mrużyć oczu. Użytkownicy produktów sygnowanych literą L znakomicie znają oprogramowanie układowe sterujące peryferiami Logitecha. Nawet dziś, po tylu testach, nie jesteśmy w stanie doszukać się słabych stron tego softu. Logitech Gaming Software to jeden z najbardziej przemyślanych systemów na rynku. Dzięki niemu z łatwością skonfigurujemy i przypiszemy makra wszystkim dwunastu klawiszom funkcyjnym. Urządzenie posiada liczne presety, które wykorzystamy w wielu aplikacjach. Będziemy mogli również skonfigurować profile i przypisać do nich efekty świetlne. Każdy klawisz z osobna może zyskać swój indywidualny kolor. Oprogramowanie oferuje sześć efektów świetlnych, które zostaną zsynchronizowane z pozostałymi urządzeniami serii G Logitecha. Jakby tego było mało, klawiatura sama rozpozna i zdefiniuje profile R G B w zależności od tytułu, w jaki aktualnie gramy. Testowane przez nas urządzenie to znakomity produkt, który dedykowany jest dla użytkowników nie idących na żadne kompromisy. Perfekcyjnie wykonana klawiatura oferuje znacznie więcej niż wskazywałby na to niewielki jej rozmiar, który jest tym, czego poszukuje coraz większa liczba użytkowników. Jeśli zatem jesteś typem gracza, który ceni sobie nieskrępowaną przestrzeń biurka i jednocześnie nie chcesz zrezygnować z komfortu oraz wydajności podczas intensywnej rozgrywki, ten maluch jest dokładnie dla Ciebie. A, byłbym zapomniał. Kochany Logitechu, cena G Pro to wciąż grube przegięcie. Prosimy, urealnij ceny tej klawiatury. Nie wyobrażamy sobie sytuacji, że moglibyśmy zapłacić za tę konstrukcję więcej niż trzysta złotych. Z wyrazami szacunku, subiektywni. Jeśli już macie lub planujecie nabyć urządzenie typu T K L, napiszcie proszę, dlaczego wasz wybór padł właśnie na krótką klawiaturę. Mamy nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, prosimy o łapkę w górę. Jeżeli zaś chcecie być na bieżąco i zawsze wiedzieć, nad czym aktualnie pracujemy, subskrybujcie nasz kanał. Tymczasem trzymajcie się. Pa pa!